To chyba będzie szybki marsz.
O, tutaj mamy chyba ten autobus. Chyba.
Kochani, ciekawe, czy macie ogólnie bileciki, bo też będzie kontrola biletów na pewno. Ja ją pójdę zrobić.
Dokładnie.
Albo poprowadzę ten autobus.
Zazdrość, nienawiść.
Tam, słuchajcie, możecie pomachać po lewej stronie, zobaczcie.
Machamy do kamery, machamy!
Tak.
Flagi w górę!
Niech to idzie w miasto. Do ilu liczę? Do ilu? Do 13 liczę, nie? Do 13.
Chyba tak.
Albo do 6, bo to szósty Marsz Równości w Koszalinie. Szósty, nie? No i kochani, z Piotrkami ruszamy. Ale nie dziś. Dziś mamy słoneczko, dziś mamy piękną pogodę. Ale pokażcie wszystkie flagi, pokażcie je do góry, tak? Słuchajcie, ja żeby was bardziej nakłonić,